Witaj w systemie Greensender. To świetnie, że wybrałeś nasz serwis. Teraz masz możliwość dołączenia do grona skutecznych e-marketerów. W kilku prostych krokach pokażemy Ci, jak stworzyć swoją pierwszą kampanię oraz udowodnimy, że email marketing nigdy nie był prostszy. Po zalogowaniu się do własnego konta zobaczysz stronę kampanie, gdzie oprócz tworzenia nowych kampanii możesz przeglądać aktualne kampanie, szkice, czyli kampanie, które nie zostały w pełni skonfigurowane bądź czekają na uruchomienie, oraz zapisane szablony Twoich kreacji. Stwórzmy zatem pierwszą kampanię email. W tym celu kliknij przycisk Utwórz nową kampanię w prawym górnym rogu ekranu. Możesz także wybierać zakładkę z menu. Pierwszym krokiem będzie wprowadzenie nazwy dla naszej kampanii oraz tagów, które w dokładniejszy sposób ją opisują. Wybierane przez nas tagi będą pomocne w późniejszej analizie wyników w raporcie. Jeśli nie czujesz takiej potrzeby, możesz pozostawić pole z tagami puste. Aby stworzyć tag, po nazwie użyj przecinka. Kliknij przycisk Dalej. Następnie zajmiemy się tworzeniem modułu dla naszej kampanii. Moduł to nic innego jak wiadomość, jaką chcemy przekazać określonej grupie odbiorców. Najczęściej przybiera charakter newslettera, reklamy bądź promocji. To dzięki niej możemy poszerzyć grono naszych klientów oraz tworzyć określone relacje z nimi. W ten sposób przekazujemy również wartości związane z pożądanym wizerunkiem naszej firmy. W Greensenderze możemy wysyłać wiadomości email, jak i S M S. Najpierw zajmiemy się wysyłką email. Kliknij przycisk Dodaj moduł email. W edycji modułu wypełniamy potrzebne informacje. Pamiętaj, że niezwykle istotne są pola nadawca, adres email nadawcy, adres zwrotny oraz temat wiadomości. Decydują one o tym, jak odbiorcy zareagują na nadesłaną wiadomość. Nazwa nadawcy nie powinna być zbyt długa, najlepiej zawierająca nazwę firmy bądź konkretnej osoby i firmy, w imieniu której wysyłana jest wiadomość. Domena adresu email nadawcy i adresu zwrotnego powinny być spójne. Dzięki temu zwiększamy szanse na to, że nasza wiadomość nie znajdzie się w spamie. Adres powrotu po wypisaniu z mailingu jest polem opcjonalnym. Treść tematu wiadomości ma wpływ na to, czy klient postanowi otworzyć maila. Zadbaj więc o to, aby był atrakcyjny, przyciągający uwagę oraz bliski potencjalnemu czytelnikowi. Możesz również spersonalizować temat, wpisując imię odbiorcy. Kliknij przycisk Dalej. Gratulacje! Potrafisz już teraz utworzyć kampanię oraz prawidłowo wypełnić informacje dla jej modułu. W następnym tutorialu zapoznasz się z C K Editorem.